Wiesz, że możesz przybliżyć jakąkolwiek treść na smartfonie, nawet taką, której się nie da, albo łatwo pomniejszyć dowolną aplikację, żeby wygodniej korzystać z telefonu jedną ręką. No dobra, może o tym wiesz, ale czy wiesz, że można sterować telefonem za pomocą mimiki twarzy? Nie? No to przygotuj się, bo dziś pokażę Tobie masę przydatnych funkcji, o których prawdopodobnie nie masz pojęcia. Także zapinaj pasy i odkryj ze mną przydatne i zaskakujące opcje oraz sekretne triki i lifehacki, które bez wątpienia ułatwią Ci życie. A w realizacji odcinka pomoże mi Motorola Edge 50 Pro, która jest powiązana z podwójną promocją, ale o niej pod koniec filmu. Tutaj na pokładzie jest Android 14, ale spokojnie, jeśli Twoje urządzenie ma starszego Androida, to z powodzeniem znajdziesz wszystkie funkcje, o których dzisiaj będę mówić. Mogą po prostu inaczej się nazywać albo znajdować się w innej zakładce. Co więcej, żadna z opcji, którą dzisiaj Tobie pokażę, nie wymaga instalowania dodatkowych aplikacji. Wszystko wbudowane jest bezpośrednio w Androida, tylko po prostu jeszcze nie wiesz, gdzie te wszystkie funkcje znaleźć. To co? Zaczynamy? Producenci czasem nie potrafią domyślnie ustawić tego, co jest najlepsze dla użytkownika, a mówię tutaj konkretnie o gestach. Mimo że nawigacja gestami to standard już od niemal 7 lat, to niektórzy nawet nie wiedzą o ich istnieniu. Włączenie obsługi gestami naprawdę ułatwi Tobie życie. Spokojnie, podziękujesz mi później. Opcja ta nosi najczęściej nazwę nawigacja po systemie. Zaznacz w tej sekcji, że chcesz używać gestów. Przy okazji wyświetli się szybki samouczek, jak poprawnie z nich korzystać. Mają one kilka nieoczywistych zalet. Tradycyjne trzy przyciski mogą na niektórych typach ekranów pozostawiać ślady poprzez wypalanie pikseli i tworzenie powidoków. Zajmują też przestrzeń w interfejsie i nie pozwalają wykorzystać całej przestrzeni ekranu. Ale to tylko zalety techniczne. Gesty są po prostu nieporównywalnie wygodniejsze. Nie musisz przesuwać palca na dół ekranu, żeby się cofnąć. Wystarczy przeciągnąć od lewej lub prawej krawędzi. A z kolei, żeby przełączać się pomiędzy otwartymi aplikacjami, wystarczy jedynie przesuwać palcem w lewo lub w prawo po belce u dołu ekranu. Nie trzeba otwierać menu aplikacji działających w tle. Zresztą w ten sam sposób możesz też przesuwać karty w przeglądarce internetowej. Wystarczy, że przesuniesz palcem po pasku z adresem strony internetowej. A co do aplikacji w tle, wiesz, że możesz część z nich zablokować, tak aby nie zamykały się, nawet jeśli klikniesz opcję Wyczyść wszystko. Dzięki temu wybrane przez Ciebie apki będą zawsze otwarte w tym miejscu, w którym zostały zminimalizowane. A jeśli Twój telefon jest zbyt duży, by korzystać z niego jedną ręką, no to możesz użyć takiego gestu, żeby obniżyć górną krawędź interfejsu. Wystarczy, że przesuniesz palcem w dół po dolnej belce.
Akumulatory w smartfonach niby są coraz lepsze, ale i tak zazwyczaj wystarczają zaledwie na jeden dzień pracy. Codzienne ładowanie nie pomaga w długim utrzymaniu dobrej kondycji baterii, więc by temu zaradzić, warto włączyć opcję optymalizacji baterii, które na podstawie Twojej rutyny użytkowania telefonu i wykorzystując sztuczną inteligencję usprawniają jej zużycie i ładowanie. W telefonach różnych marek może to nosić inną nazwę. Niemniej zadanie tej opcji jest jedno – utworzenie limitu ładowania baterii do 80%. Ma to na celu polepszenie kondycji i tę opcję polecam osobom, które planują używać swojego smartfona co najmniej 2 lata lub dłużej. Z kolei jeśli zależy Ci na krótkim czasie ładowania, to upewnij się, że w ustawieniach jest włączona opcja przyspieszenia ładowania, która zapewnia maksymalne wykorzystanie mocy ładowarki. A jeżeli chcesz dowiedzieć się więcej na temat tego, dlaczego źle ładujesz swój telefon, to koniecznie obejrzyj ten odcinek. Następna opcja tak uprzyjemnia korzystanie z telefonu, że nie wiedzieć czemu niektórzy producenci domyślnie ją wyłączają. Płynne odświeżanie zapewnia dużo lepsze odczucia i wyższy komfort korzystania z urządzenia. Niektóre telefony oferują też automatyczną regulację częstotliwości odświeżania. Wtedy ekran dostosuje się do tego, co aktualnie robisz na telefonie. Pozwala to też zaoszczędzić baterię. Mimo to niektórzy producenci ustawiają standardowe 60 Hz, a użytkownicy nie wiedzą, że mają inne możliwości do wyboru. Na szczęście łatwo to naprawić. Wejdź do ustawień telefonu, otwórz sekcję wyświetlacz i wybierz opcję wyższego lub adaptacyjnego odświeżania. No, od razu lepiej. Mówiłem wcześniej o pomniejszaniu dowolnej aplikacji. To samo możesz zrobić z klawiaturą. Wystarczy, że przytrzymasz i puścisz Enter. Z kolei, żeby wprowadzać cyfry, nie musisz przełączać się na drugą stronę ze znakami. Wystarczy, że przytrzymasz klawisz po lewej stronie i wybierzesz numerki, a następnie go puścisz i wrócisz automatycznie na stronę z literami. W ustawieniach możesz też włączyć wyświetlanie tego górnego wiersza z cyframi na stałe. Nie zapomnij, że zamiast pisać tradycyjnie, możesz robić też szlaczki na klawiaturze. Opcja pisania gestami powinna być domyślnie włączona, a jeśli tak nie jest, znajdziesz ją w ustawieniach klawiatury. Ustawieniach klawiatury, to miałem na myśli. Przydatną funkcją jest też schowek, który można włączyć poprzez kliknięcie tej ikonki. W tym miejscu zapisują się skopiowane przez Ciebie rzeczy. A jeśli Twój telefon nie obsługuje tych funkcji, wystarczy, że pobierzesz klawiaturę Gboard ze sklepu Play i włączysz ją w ustawieniach. Masz tak czasem, że chcesz coś powiększyć, ale po prostu się nie da? No, ja mam tak na Instagramie, ale spokojnie, jest na to patent. Wystarczy, że zrobisz tak i możesz przybliżyć cokolwiek. Wejdź w ustawienia dostępu, znajdź pozycję powiększenie i włącz opcję skrót powiększenia. Teraz wybierz gest, którym chcesz wywoływać tę funkcję. Ja polecam trzykrotne kliknięcie. I już możesz zacząć używać tej genialnej opcji.
Zresztą ułatwienia dostępu to prawdziwa kopalnia sekretnych i ukrytych funkcji, ale może to jest temat na osobny odcinek. Jeżeli chcesz go obejrzeć, to subskrybuj kanał i napisz w komentarzu, że masz ochotę. Teraz taka funkcja trochę imprezowa. Jeśli chcesz zaskoczyć znajomych i sterować swoim smartfonem niczym David Copperfield, to koniecznie zajrzyj do zakładki Switch Access. Aktywuj tę funkcję i przejdź przez jej konfigurację. Wyraź niezbędne zgody i pobierz wymagane dane. Możesz skorzystać z asystenta konfiguracji lub zrobić to ręcznie. Do wyboru masz 6 min, do których możesz przypisać wybraną akcję. Na przykład jeśli otworzę usta, to smartfon wróci na ekran główny, a jeśli zrobię tak, to rozwinie mi się pasek powiadomień. Fajne czy nie? Napisz w komentarzu. Do robienia ładnych zdjęć potrzebny jest nie tylko odpowiedni sprzęt, ale i wprawne oko. Ale nawet jeśli nie macie tych dwóch rzeczy, to możecie poprawić swoje fotki, zmieniając kilka prostych ustawień w aplikacji aparatu. Po pierwsze, warto włączyć siatkę. Ułatwia ona robienie zdjęć zarówno postaci, jak i krajobrazu. Podobnie sytuacja ma miejsce w przypadku proporcji fotografii. W mediach społecznościowych najczęściej umieszczamy zdjęcia kwadratowe lub prostokątne, rzadko kiedy akceptowane są bardzo wydłużone panoramy. A jednak wiele osób wykonuje swoje fotki w proporcjach 16:9, czyli takich jak filmy są wyświetlane. Chociaż już nie do końca, bo teraz są jeszcze szersze proporcje. A złoty standard w fotografii to stosunek boków 4:3 i tego powinniście się trzymać. Ustawienia proporcji znajdziesz w szybkich opcjach w aplikacji aparatu. Chcesz bezprzewodowo przesyłać informacje pomiędzy dowolnymi smartfonami z Androidem, a nawet na komputer z Windowsem? Nic prostszego. Kiedyś dostępna była opcja Nearby Share, czyli udostępnianie w pobliżu. Dziś nazywa się to Quick Share, po polsku szybkie udostępnianie, i oferuje znacznie więcej niż kiedykolwiek wcześniej. Bezprzewodowo można przesyłać pliki, zdjęcia, filmy, a nawet kontakty. Opcję Quick Share znajdziesz po ściągnięciu w dół górnej belki szybkich ustawień, a jeżeli jej tam nie ma, no to znajdziesz ją w ustawieniach telefonu. Teraz wystarczy włączyć widoczność dla wszystkich, a dla wygody możecie zaznaczyć tę opcję na stałe. I voilà! Teraz możesz wysyłać pliki do swoich znajomych czy rodziny, niezależnie od tego, jakiej marki mają telefon, a dodatkowo działa to również w połączeniu z komputerami z Windowsem. Tam jednak należy zainstalować dodatkową odpowiednią aplikację. Link w opisie pod filmem. Mało osób wie, że ekran blokady kryje wiele możliwości konfiguracji i personalizacji. Nie chodzi tutaj tylko o możliwość zmiany czcionki, kolorów napisów czy umieszczania widgetów. W ustawieniach ekranu warto włączyć opcję Podnieś, aby wybudzić, dzięki czemu od razu po podniesieniu telefonu jego ekran uaktywni się i będzie można sprawdzić godzinę, pogodę czy aktualne powiadomienia. No właśnie, ale ile razy zaglądał ktoś Tobie przez ramię, próbując przeczytać treści Twoich powiadomień, które znajdują się na ekranie blokady? W łatwy sposób można ukryć treść powiadomień na ekranie blokady, a zrobisz to wybierając odpowiednią opcję w ustawieniach w sekcji tapeta i styl ekran blokady.
Treść powiadomień pozostanie ukryta do momentu odblokowania urządzenia. Na ekranie blokady znajdziesz też skróty, które można dostosować do własnych potrzeb. Ustawienia ekranu blokady znajdują się w tym samym miejscu co opcja ukrycia treści powiadomień. Skrótów do wyboru jest całkiem sporo, zaczynając od funkcji takich jak latarka, a kończąc na możliwości uruchomienia wybranej aplikacji. Ile razy przypadkowo zdarzyło Ci się usunąć jakieś powiadomienie? Ten trik sprawi, że nie będzie to już problem. Historia powiadomień to funkcja, która może okazać się niezwykle przydatna. Dzięki niej odczytasz nie tylko te powiadomienia, które przypadkowo skasujesz, ale odczytasz także wiadomości, które Twój rozmówca usunął w konwersacji w dowolnej aplikacji. Tę opcję możesz włączyć w ustawieniach w sekcji Aplikacje i powiadomienia. Przechowuje ona wszystkie powiadomienia z ostatnich 24 godzin, jak i wyszczególnia te ostatnio zamknięte. Teraz nie ukryją się przed Tobą nawet usunięte wiadomości. Lifehacki, które pokazałem, możesz wykorzystać na przykład na najnowszym smartfonie Motorola Edge 50 Pro. Ten telefon z pewnością może zaskoczyć i to nie tylko pleckami wykonanymi z masy perłowej. Zresztą trików na tym urządzeniu jest znacznie więcej, bo do dyspozycji macie cały arsenał gestów Moto. Jednak ja chcę powiedzieć o czymś zupełnie innym, a mianowicie o atrakcyjnej ofercie premierowej na ten telefon, bo Motorola przygotowała nie jedną, a dwie oferty i uwaga, w tym przypadku promocje łączą się. Po pierwsze, program Trade In, Trade Up, gdzie możesz oddać swój stary smartfon i otrzymać za niego zwrot gotówki, ale co najważniejsze, z automatu dostajesz gwarantowane 300 zł. Drugim prezentem są słuchawki Moto Buds Plus, które powstały we współpracy z firmą Bose, a aby je otrzymać, należy zarejestrować się po zakupie telefonu na stronie promocji. Ale trzeba się spieszyć, bo obie akcje trwają tylko do 30 kwietnia, a szczegóły poznacie klikając w link pod filmem. Daj znać w komentarzu, które funkcje z tego odcinka są już Tobie znane, a o których pierwszy raz słyszysz. Oraz napisz, czy mam przygotować drugi odcinek, gdzie pokażę jeszcze mniej znane i bardziej sekretne funkcje. A może Ty chcesz podzielić się jakąś opcją, którą Twoim zdaniem powinien włączyć każdy? Jestem niezmiernie ciekaw i czekam na Twój komentarz. Do zobaczenia!